Halo! Dzień dobry. Oto Friday Night Funkin', ale wygląda troszeczkę inaczej niż do tej pory. Sprawdzimy sobie parę stron B oraz tydzień szósty. Bardzo, bardzo czekam na to, aż w końcu pojawi się siódmy. Zapowiada się strasznie dobrze, zapowiada się na najtrudniejszą i najlepszą rzecz, jaką do tej pory dostaliśmy. Tutaj twórcy nie przestają teasować tego, jaka dobra muzyka tam będzie, jak po prostu się starają z tym siódmym tygodniem, więc czekam na to, ale w międzyczasie sprawdzimy sobie, jak na razie też moją ulubioną rzecz chyba, która pojawiła się w związku z tą grą, czyli strony B. Modyfikacja fanowska z nowymi remixami, z nową grafiką, czy po prostu zmianą kolorów, ale bardzo pasuje do tego, jak muzyka została podmieniona. I również, co idzie za tym, już nawet w menu słychać tą nową muzykę. I tą muzykę w menu się bardzo zmieniła. No właśnie, są to świetne remiksy, a dodatkowo poziom trudności jest nawet większy niż na hardzie w normalnej wersji, tak? Tutaj mamy opisane sobie to jako standard albo wersję łatwiejszą, ale ten standard jest trudniejszy niż hard mode wersji normalnej, niezmodyfikowanej gry. Hard mode na tygodniu drugim i czwartym już były bardzo, bardzo trudne, więc jestem troszeczkę przerażony ich trudniejszych wersji, ale zaczynamy. Zaczynamy, lecimy z tym. Widzicie tam jeszcze wersję flip mode, ale to po prostu jest odwrócenie sterowania, że strzałka w lewo to strzałka w prawo, strzałka w górę to strzałka w dół. Więc no, nie jest to coś, co chyba warto sprawdzać jakkolwiek. Zaczyna się podobnie, bo to wciąż są tylko remiksy. Czy to były dźwięki przeładowania? Bo, pu, pu, pi, pa. Wszystko kliknąłem, a był dźwięk, jakbym coś zepsuł. Nie zgadzam się, tutaj też to kliknąłem. Po piesku, piesku, pau, wow. Jak na razie idzie dobrze, ale to i tak jest tak bardzo trudniejsze niż normalnie. Tydzień pierwszy na hard mode. Te podwójne strzałki, te podwójne nutki. To było dziwne. Kilka naraz jakby trzeba wcisnąć. Ciężko się to robi. Podnieść z przycisku trzeba palec i naciskać go szybko kilka razy. Niby wydaje się proste, ale robić to tak rytmicznie szybko, to może nie jest takie proste. Wcisnąłem, trzymałem, chyba leciało nawet dobrze. To była pierwsza piosenka. Pierwszy miesiąc ma piosenki 3, pierwszy tydzień. Drugi jest dziwny, bo ma tylko dwie. Więc już czekam tutaj na wersję z trzecią. Z tygodnia pierwszego, bo tamtą piosenkę bardzo lubię. Ale wszystkie te piosenki bardzo lubię. No, ścieżka dźwiękowa tej gry to po prostu to jest cała ta gra. To coś, co czyni tą grę tak fajną.
tu. A szczególnie teraz, gdy Jezu Chryste, te remiksy... O Jezu! Te remiksy są naprawdę dobre. Słuchałem już tej muzyki, słuchałem już tych remiksów troszeczkę. Ale nie grałem jeszcze, grałem jedynie w pierwszą piosenkę tygodnia drugiego. Jak się gada i gra, to ciężko troszeczkę. Może być. Większość wyłapana. O Jezu! Pa, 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 para, para, pa. Para, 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 para. Nie, to nie udało się. Już wszystkie strzałki, każda w innym kierunku. Ta, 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 ta. Ale tempo jeszcze nie jest chyba ogromne. Wydaje mi się, że ostatnie piosenki z kolejnych tygodni są szybsze? Na pewno są trudniejsze. To nie była nawet ostatnia piosenka, to była druga piosenka tego tygodnia. Teraz się dopiero tempo zwiększa, no tak, tak myślałem, że to było bardzo trudne, ale zarazem stosunkowo powolne. A już się taki chaos dział. I te nowe remiksy są strasznie dobre. O Jezu! Te pianinko w tle to coś, czego oryginalne wersje chyba nie miały. Albo miały, ale nie tak mocno. Teraz jest to wyraźne w tle. Ta piosenka. Tak dobra. Udało się w miarę wyratować. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Taka troszeczkę counter melodia tutaj gra. To, co Tatusiek robi. Jego śpiew i melodia z pianina jest nieco inna. I tak się pięknie dopełniają. To pianino w tle takiej pięknej tekstury dodaje. Gdzie mimo wszystko oryginalne wersje to były proste utwory. Tutaj troszeczkę dodają właśnie tekstury do tej muzyki, dodają pewnej głębi, dodają tą rozpiętość, ten rozmach po prostu muzyczny, że się dzieje więcej na tym bicie, ale ta trzecia piosenka pierwszego tygodnia w wersji B, czy to mój ulubiony utwór na razie? No, zobaczymy jeszcze, jak tutaj spisze się MILF na przykład na stronie B. Albo Blamed, albo South. Bo jak słuchałem troszeczkę tego, to jednak w grze się inaczej to odczuwa. Gdy faktycznie samemu jakby trzeba w rytm stukać to wszystko. Się po prostu bardziej tą muzykę wchłania. Oj... Jeden z dwóch najtrudniejszych utworów będzie South. Tutaj są na szczęście tylko dwa, więc nie powinno być tak źle, nawet jeśli się trochę będzie przegrywało. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Czegoś takiego wcześniej nie było.
Wow! Jakie... To już jest szybsze niż trzecia piosenka pierwszego tygodnia. Ile tych strzałek? Co? Ja nie potrafię tak szybko jednej strzałki klikać, jak mówiłem przed chwilą. Ja po prostu klikam ile się... Tak szybko i przegrywam prawie. I prawie leżę. Tyle tego było. Pierwszy raz... Co to było? Yo. Panie Ninja Muffin, czy jeśli to jest twoje prawdziwe imię, co powiesz na zastąpienie muzyki z gry po śmierci tym, co teraz słyszymy? To jest dobry beat na przegraną. Jak prosto z tych remixów muzyki z Super Mario World, też z Game Overowej muzyki. Taki chill, ochłonąć troszeczkę, a po tym trzeba ochłonąć. Cały czas nie rozumiem, co się dzieje. Tere, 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 tere. Jeszcze gorzej i już jestem przy przegranej. Tere, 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 te. <laughs> To jest pierwsza piosenka, to ona zawsze była łatwa, to ta druga jest tą niemożliwą. <laughs> Chyba się nie uda wszystkich 4 tygodni pokazać w tym odcinku z nowymi wersjami, bo tu spędzę 5 godzin na tej jednej piosence. To wejście na beat jest piękne. Okej, początek tragiczny, ale potem trochę wyratowane. Mogło być! Wyklikam teraz te strzałki. Już tak się skupiam, że mi oczy z czaszki wyskakują. Para, para, pa, pa. Ja, przeżyłem, ale co z tego? Co to za życie? Nie, ja tak szczerze zapytam, czy to jest w ogóle możliwe do przejścia, czy tak twórcy dla żartu sobie tą piosenkę dodali? I to jest jeszcze jedna z łatwiejszych piosenek w grze. To zawsze miało takie tempo? To może nie być moje tempo. Okej. Po pierwszych dwóch żyję. Ale z tymi strzałkami? Moja klawiatura nie jest w stanie tyle inputów odczytywać. I to nawet nie mówię chyba żartem. Okej. To było dobre, czemu mam tak mało zdrowia? Żyję. Żyję. Wyratuj się na tych strzałkach. Nie, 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 ale to już było daleko. Dobry start, połowa. Teraz ogarnij to, proszę cię, ogarnij teraz to.
Całkiem sporo życia mi zostało. To nie jest moment, kiedy masz życie tracić, to jest moment, kiedy masz życie regenerować. Może być? Teraz na tych strzałkach nie zepsuj, teraz na tych strzałkach nie zepsuj, teraz na tych strzałkach nie zepsuj. No, dotrwałem tutaj. Dużo przytrzymywania to jest moment na regenerację. I, O, A, U, P, R, T, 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 T. Jeszcze dalej, jeszcze to nie koniec. Ile mam życia? Skąd to życie mi się wzięło? I, O, A, U, T, R, T, T. Nie psuj teraz, nie psuj. Duszę się. Duszę się. Duszę się na... Mam ponad połowę zdrowia. Zrobiłem to, okej. <laughs> To nie było takie złe. To nie było oczywiście udane, to cały czas był ten etap, kiedy uczę się piosenki, a nie robię ją dobrze znając. Ale trzecia, czwarta próba, piąta może? Tylko to była rozgrzewka przed tym drugim. Okej. E, E, U, U właściwie. Znowu zaczynają powoli. Moja postać. Nie wiedziałem, że ma taki U, U głos. Jak wjechali. Nie, przestałem pojmować, co się działo na ekranie. Przestałem widzieć te strzałki, to wszystko zaczęło się zlewać w jedną wielką strzałkę czterostronną. U, U, U? Co tu urobimy? E, I, A. E, I, A. E, I, A zawsze było trudne. E, I, A, nie jesteśmy przyjaciół. Ja robię U, I, U. U, I, U! On robił E, I, U, a ja robiłem U, I, U. Znaczy on E, I, A, a ja U, I, U. To nie to samo, ale tak się razem dopełniamy, yin yang. Co? Nie. Nasi spooky przyjaciele zostali w ogóle zmienili w tej wersji, zremiksowani? Nie pamiętam, czy wyglądali jakoś inaczej. Może minimalnie, może ta jego fryzura i oczy nie były zielone wcześniej, a może były. Oczywiście reszta postaci jest pozmieniana. Tła chyba są podobne. Dziewczyna na niebiesko ubrana ze złotymi włosami. Fajna kombinacja, szczególnie te niebieskie buty, fioletowe, niebieskie zależy. Tak, dużo tego. I szczególnie różowe włosy dla nas wyglądają spoko całkiem. Bo zgaduję przynajmniej jego normalne niebieskie włosy to takie nawiązanie do Miku? Nie, zawsze mi tak wygląda troszeczkę. Taki chłopak Miku. Że nie chłopak Miku, tylko że nie jej chłopak, tylko że chłopak jako, że Miku jako chłopak, o. Sunę, sunę.
Co tu się dzieje? Wszystkie inne postacie zostały wyliftowane do nowej stylistyki. Tatusiek wcześniej w złotym garniaku. Aż kapało z niego z tym swagiem, czy cokolwiek dzisiaj młodzież mówi. Ja mam 50 lat, nie wiem. Tu, źle, bardzo źle. To już nie jest do wyratowania. Jak naginacie tymi włosami. Nie, to już nie dało się zrobić. Tak. Lecimy jeszcze raz z tą straszną piosenką. Strasznie dobrą piosenką, ale też straszną piosenką. Straszną dla moich palców szczególnie, których już nie czuję od dawna. Od paru minut. Dajesz mi EE. Ja daję ci UU. Twoje E. I na to moje. Kilka U w prezencie. Takie litery rzucam w swoją stronę. Ta piosenka jest dobra. Ale ze wszystkich, które słyszeliśmy do tej pory, myślę... Wow, pełne życie. Myślę, tatuśka, trzeci kawałek był niesamowity. I jak na razie właśnie cały czas myślę, może być moim ulubionym z gry. Trochę życia stracone, ale żyjemy. Teraz E i A, a nawet U i U. U, I, U, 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 U, I. Na koniec się posypało trochę. I tutaj ja nie wiem, co robię. Okej, skąd ja mam tyle życia? Co tu się stało? A, I, A, E, I, E. Skupienie maksymalne, tere, tere, tere. Oczy mam przed czaszką, bo tak się bardzo skupiam. Je. Pełne życie! Co jest? E, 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 E. Teraz już powtórka leci pierwszych wersów. Och, <laughs> na koniec popsułem dużo. Tyle? Nie wierzę w to. Nie wierzę po prostu w to. Więc w następnym odcinku, kiedy tylko nadejdzie tydzień siódmy, zrobimy sobie stronę B poziomu trzeciego, tygodnia trzeciego, stronę B tygodnia czwartego. Nie mogę się doczekać. To będzie straszna zabawa. To może być trudne. Tutaj wszystkie piosenki Pico i wszystkie piosenki mamy. A teraz zrobimy sobie tydzień szósty w końcu. Tylko do tego muszę grę zrestartować. Lecimy z normalną wersją, już tak przyzwyczaiłem się do tamtej. To wygląda zbyt zwyczajnie. Co to ma być? Czerwone włosy, czerwone ubranie. Kto to myślał wyglądać? Ubierać się tak ludzko, tak jak człowiek po prostu, tak bez żadnego wydziwniania. Aż wygląda tak trochę tak zbyt skromnie w porównaniu z tymi stronami B. Tydzień szósty. Symulator nienawiści w połączeniu z Mowlingiem. Mamy PlayStation 1, stary telewizorek. To wygląda jak taki segregator płyt wypalanych, a nie normalne pudełko growe. Senpai Roses i Thorns. Po zero mam na każdym tygodniu, ale już go sobie zrobiłem, jak wyszedł. Jaka ta gra jest fajna. A jeszcze dzisiaj ma swoją premierę. Trochę podobna gra rytmiczna, na którą tak bardzo od dawna czekałem. Mam nadzieję, że będzie tak fantastyczna, jak się zapowiada. Więc tydzień szósty na hardzie.
No może PlayStation 1 nie było znane z takiej pikselozy, ale taka stylistyka visual simowa czy JRPG-owa to coś, co można z PlayStation na pewno kojarzyć. No i w skrócie retro, retro i tyle. I co to ma znaczyć? To dialogi? Ludzkie słowa w moim Friday Night Funkin'? Bip bup, piko piko i tak dalej powinno być. I, u, u, to mogę robić, ale słowa układać z liter? Nie przesadzamy? Och, jakaś nowa piękna panienka przybyła tutaj w poszukiwaniu prawdziwej miłości. Tutaj wielka serenada dżentelmenów zadecyduje o tym, kto trafi do jej serca, pięknego serca właściwie. Tutaj piękne serce brzmi jak jakiś, nie wiem, Dexter, który tutaj poluje na te dziewczyny, żeby im serca takie dosłowne wycinać. Za miły jesteś, za ładnych słów używasz, że tak podejrzane to troszeczkę. Bip bob bob. To jest nasz bip bob bob. To jest coś innego. Ta, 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 to. Aż gra wydaje się bardziej, 100 razy bardziej responsywna. Przez te wyraźne strzałki, tak jakoś klikają się łatwiej. Dziwne, ale takie mam wrażenie. Faktycznie taka visual novelowa muzyka troszeczkę. Tu. Tak śpiewamy sobie ładnie po prostu. Gdzie jakieś rapowe bitwy? Gdzie ktoś wyskoczy z pistoletem? Wyskakują dziewczyny z sercami tam w tle. Aż tak przesadnie, nie wiem, z serca im z oczu wyskakują, to zdrowe? To normalne? To ładne było. To brzmi tak zwyczajnie w porównaniu z tymi wszystkimi szalonymi stronami B. To. Jakaś taka główna melodia z menu. Jakiejś starej gierki. Tokidoki Memorial. Czy coś takiego. Tara, tara. <laughs> Ten poziom trudności 100 razy łatwiejszy niż te strony B. Robiłem sobie zraz, dosłownie, zagrałem ten tydzień wcześniej. A, to trochę popsułem, ale to czysto z mojej winy. Nie powiem, że jest to najładniejszy pixel art na świecie. I dlaczego dziewczyna ma tutaj czarne, puste oczy? Czy tak powinno być? Pozostałe z sercami, ona ma po prostu pustkę w oczach. Zawsze tak wyglądała? O, o. Ups. Nieźle jak na obrzydliwego robala. Co? W Wormsy chcesz zagrać jeden na jeden na daście? Ale tym razem <laughs> wyrwę ci te twoje jaja, zanim jeszcze zrobił się niebieskie. Po tym jak tylko... <laughs> Okej. Po tym jak ta gra poszła w dziwnym kierunku. Bip, bip, bop, skibidi, bip, bop, pa! Nie ma tak, nie będziesz mi tak mówił. Yo! Ta, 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 ta. Serio mam wrażenie, jakby ta gra stała się 100 razy bardziej responsywna w tej grafice.
To jest dobre. O! I te retro wersje instrumentów z 8-bitowane. Się trochę pogubiłem. <laughs> To tak samo się po prostu teraz klika. To jest hard mode, co nie? Ale przed chwilą na very hardzie graliśmy. On... Przepraszam, nic nie mówiłem, zdenerwował się. Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, ja zaraz przegram tutaj. Co ty robisz? Żartowałem! <laughs> Zaczyna się tak łatwo, łatwo, a potem o! Skacze poziom trudności. Bi, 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 bob, tak jest. Już nie chcę ciebie słuchać, nie denerwuj mnie, koleś. Różowy mikrofon. To. Zaczyna się tak łatwo, a potem bierze się z zaskoczenia, jak nagle poziom trudności rośnie w pewnym momencie. I to nie z zmianą piosenki, w tej samej piosence ta zmiana następuje. Nie myślałem, że tutaj zginę. Szczególnie nie po tej prostej pierwszej piosence i po tym prostym początku drugiej. A jak potem wskoczył, jakby kompletnie inna osoba. Trochę się zgubiłem, ale dalej pełne życie. Ale co z tego? Potem jest jeden moment, kiedy wszystko się traci i tyle. Tam te dziewczyny stoją jak jakieś zombie z pustymi oczami teraz. Aż nie wiem, czy chcę na to patrzeć. Okej, to trochę się posypało, ale dalej. Z życiem nie tak źle. O, to było złe, to było złe, ale trzymamy się. O, przeżyłem, <laughs> przeżyłem. Ledwo, na szczęście wygląda na to, że do samego końca już będzie luz. To zrobiłem prawie perfekcyjnie, jeśli nie perfekcyjnie. A się dziwię, że... O nie, o nie! Nie zregenerowałem sobie zdrowia tam. Okej, to <laughs> na zerze. Druga piosenka tego tygodnia jest szalona. Jest całkiem szalona. Znaczy za drugim razem, to też był drugi raz, kiedy ją grałem. O, o. O, o. Już ten diabeł na ikonce. Zaraz. Nie jesteś może spokrewniony z panem diabłem i jego żoną? Królową piekła z boskim głosem? Nie? Nie znacie się? Jesteś jakimś takim zapomnianym kuzynem? Tutaj bezpośredni kontakt z prawdziwymi ludźmi, po tym jak byłem zamknięty tutaj <laughs> przez tak długo. Kolej z gry wychodzi. I ona ze wszystkich ludzi faktycznie ma powiązania jakieś. Jak robiłem ten tydzień wcześniej, to nie czytałem scenek w ogóle nic.
Sprawię, że jej ojciec zapłaci za to, co mi zrobił i wszystkim innym. Robimy tutaj fabułę w tej grze, robimy lora jakiegoś głębokiego. Diabełek sobie wrzucił, złapał tego chłopaka i coś mu zrobił, zamienił w demona. Czy demona w chłopaka, co jeszcze gorsze dla demona być takim uroczym chłopcem, nie wiem. Ale na pewno nie lubią się teraz. Rozwalę cię i sprawię, że zajmiesz moje miejsce. Miejsce gdzie? Miejsce w piekle? Miejsce gdzie? Nie będziecie mieli nic przeciwko, jeśli zakopiemy wasze ciała tutaj. To będzie tylko i wyłącznie fair. Okej. I to rozumiem. I tak ma być. Taki demoniczny klimat retro. Pixel arcik już wygląda dużo ciekawiej niż w tą szkołę, gdy szkoła była normalna. Ten demon to tło ruszające się ciągle. Jest całkiem w porządku. I faktycznie mógłbym sobie wyobrazić coś takiego na PlayStation 1, czy SNESie szczególnie. Normalna, wesoła gierka z bardzo mrocznym plot twistem później. O, nie wiedziałem, co robię, ale życia mamy trochę. Pół życia, okej, damy radę. Standardowo. Ostatnia piosenka danego tygodnia. To ta, w której naprawdę się fajnie dzieje. I zaczyna się najlepsze. Albo dla mnie najgorsze. Tak na koniec zepsuć. Jeszcze więcej tego. Spróbujemy. O! Nie! Ja żyję. Ja sam nie dowierzam, że żyję. Nie! Tak blisko, tak blisko chyba byliśmy końca. Nie myślałem, że ten tydzień okaże się taki trudny. A okazuje się całkiem niezłym wyzwaniem być. Nawet tutaj te strony B nie były wystarczającą rozgrzewką, żeby nas przygotować na to. Bo koleś swoim demonicznym językiem robi nieludzkie rzeczy. A ja tutaj biedny muszę nadganiać za nim. Ja jestem człowiekiem tylko. Ja tylko jestem człowiekiem! A wymagacie ode mnie rzeczy nieludzkich, naprawdę. Fu, to było złe. A jeszcze więcej tego. O, trochę stracone, ale teraz czas na wyratowanie się. Ten moment wydaje się prosty, ale to tylko chwila. Chwila odpoczynku.
O, ponad połowa jakimś cudem. Znowu szybka akcja. Próbuję, cokolwiek próbuję robić, ale już nie panuję nad tym. O, wow! Żyję dalej. To jest chyba końcówka. Brzmi przynajmniej. Jakbyśmy dochodzili do końca. O, kilka strasznie mocnych momentów, których nie... O, <laughs> myślałem, że coś więcej. Że skraszuję grę celowo, czy coś takiego. Więc to był tydzień szósty. Symulator nienawiści, <laughs> że dating, hating. Szanuję strasznie za klimat, szanuję strasznie za zabawę gatunkową. To strasznie fajne rzeczy w tej grze się dzieją z tygodnia na tydzień coś innego. Od strony graficznej nie za bardzo mi się to podobało, było ok, ale to nie był pixel art wysokich lotów. Muzycznie też nie mój ulubiony tydzień, chociaż piosenka trzecia była naprawdę fajna <laughs> oczywiście. Pierwsze dwie były klimatyczne, były momentami bardzo dobre, ale no tydzień drugi, tydzień trzeci, tydzień czwarty cały czas zdecydowanie są moimi ulubionymi. I teraz sam nie wiem, która piosenka jest moją ulubioną, bo strona B, Tatuśka, ostatnia jego piosenka, była naprawdę dobra. Następny odcinek zobaczycie pewnie trochę po tym, jak wyjdzie tydzień siódmy, z kolejnymi dwoma stronami B i tym tygodniem siódmym, ale do tego czasu aloha!